No, wróciłam do łóżeczka. Mm, wiecie co, sytuacja wygląda tak, że ja wczoraj miałam full energii, tak jak wam nagrywałam, w ogóle wszystko było super. E, czułam się fantastycznie i nagle obudziłam się o czwartej pięćdziesiąt z ogromnym bólem gardła po lewej stronie, z ogromnym bólem głowy. Myślę sobie, nie, tylko nie to, tylko nie to, tylko nie choroba, tym bardziej, że wiecie, jak w ciąży jest, no nie można y, przyjmować żadnych, znaczy nie powinno się, no ja nie, nie jestem za to, żeby przyjmować jakiekolwiek antybiotyki i tak dalej, zresztą w większości też nie można, więc przeraziło mnie to, jeszcze zajrzałam rano do gardła i wydawało mi się, że widzę coś białego na migdałku, więc pomyślałam, że to angina. Kiedyś miałam ogromne skłonności do anginy, by the way, ale na szczęście, na szczęście już dawno, dawno nie miałam. I w związku z tym stwierdziłam, że dobra, normalnie to bym się tylko leczyła w domu, bym leżała w łóżku, wzięłabym jakieś leki i bym się pociła, ale stwierdziłam, że w obecnym stanie rzeczy chcę pojechać do lekarza, żeby po prostu zobaczyć i mnie przebadać. I byłam u super pani doktor w M D Clinic, słuchajcie, genialna. Pytała mnie o tyle rzeczy najpierw, był taki wywiad, co świadczy o profesjonalizmie, bo nawet musiałam sięgnąć pamięcią do mojej pierwszej miesiączki. Ale naprawdę była bardzo, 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 bardzo szczegółowa o wszystkie leki, o wszystkie alergie, uczulenia, wszystko po prostu. Wywiad był naprawdę obszerny i bardzo to doceniam. I pani doktor mnie przebadała, przebadała serce, płuca, mm, posłuchała w sensie i jest na szczęście wszystko ok. Anginy też nie mam, mm, na szczęście, no ale muszę siedzieć w domu. E, najlepiej do końca weekendu, więc wszystko będę robiła tak, żeby, żeby, żeby robić wszystko z domu. I wszystkie takie domowe rzeczy, więc wszystko muszę poodwoływać. I tyle. I właśnie sobie uświadomiłam, że to chyba będą pierwsze, pierwsze dwa dni w ciąży, w którym posiedzę na dupie <laughs> i nie będę nigdzie łaziła, nie będę pracowała, wychodziła, czegoś nagrywała, czegoś ogarniała, załatwiała yy, i tak dalej, więc ewentualnie jak już mi się znudzi leżenie w łóżku, to po prostu będę robiła jakieś rzeczy domowe, pewnie już jutro, ale mam, mam nakaz siedzenia w domu, nie wychodzić, nawet mam nie iść do apteki, tylko Mati ma mi to wszystko ogarnąć, żeby nie chodzić po dworzu, żeby się tak nie zaziębić. Także, także tak, czeka mnie, yy, ale to też fajnie. Odpocznę, poleżę, wygrzeję się, choroba się nie rozwinie, coś poogarniam, pozałatwiam tutaj takiego zdalnego, co miałam i tak pozałatwiać e, na telefonie czy na mailu, więc dobrze, że to nie angina, serio, bo to by było przerąbane. To jest taki ból, masakra.